Identyfikator podmiotu SCP-020. Klasa podmiotu Kiter. Specjalne czynności przechowawcze. Próbki SCP-020 przechowywane są w szeregu zamkniętych komór kultywacyjnych wewnątrz zamkniętego pomieszczenia przechowawczego w biologicznej strefie badawczej 12. Dostęp do pomieszczenia możliwy jest wyłącznie poprzez śluzę. Składniki odżywcze należy aplikować za pomocą automatycznych systemów zrobotyzowanych, jako że komora kultywacyjna musi pozostać zamknięta. W przechowalni zainstalowane są hermetycznie zabezpieczone kamery monitoringu wideo, które należy sprawdzać codziennie pod kątem spójności przekazów. Pracownicy wchodzący do przechowalni muszą posiadać przy sobie wyposażenie biologiczne bezpieczne poziomu 5, w tym aparat oddechowy o obiegu zamkniętym i być poddawani pełnej dezynfekcji przeciwgrzybiczej przy wychodzeniu. Opis. SCP-020 to szybko rozprzestrzeniający się organizm grzybowy, zdolny wpływać na zmysły i zachowanie organizmów żywych, w tym ludzi. Próbki SCP-020 wykazują nieznany efekt, przez który są niewidoczne w czasie bezpośredniej obserwacji, nawet pod mikroskopem. Ludzie mogą oglądać SCP-020 tylko na materiałach fotograficznych i wideo. Po sformowaniu przez SCP-020 kolonii, najczęściej w ludzkim domu, obiekt produkuje zarodniki, które wpływają na zachowanie okolicznych osób. Ciała takich osób będą w domu wydzielać większe ciepło i wilgotność, co sprawi, że zapanują tam warunki umożliwiające SCP-020 lepszy rozwój. Ponadto takie osoby staną się bardziej towarzyskie i często będą zapraszały do domu znajomych, co wspomoże rozwój organizmu. Jako że opisywane zarodniki i grzyby są niewidoczne gołym okiem, to też mogą wykształcić się bezpośrednio na istocie żywej. Podczas gdy zarodniki w domu będą osiągały zagęszczenie krytyczne, zdrowie zainfekowanych osób będzie ulegało deprecjacji, w końcu doprowadzając do ich zgonu. Dalsze rozprzestrzenianie się grzyba może dotknąć nawet koronerów, jak również przedstawicieli opieki zdrowotnej i osób transportujących ciała do lokalnej kostnicy.
SCP-020 został po raz pierwszy zauważony w gdzie zakonspirowany agent SCP odnotował diametralne przemiany osobowościowe u pracowników pobliskiego szpitala. Po dochodzeniu przeprowadzonym przez zespół pozyskujący odkryto, iż zainfekowanych zostało prawie, a także większość miasta. Populację cywilną poddano terminacji, a miasto spopielono. Historia przykrywka opisywała pożar lokalnego lasu. Jak dotąd odnotowano ponad 12 wybuchów epidemii SCP-020. Trwają dochodzenia mające na celu określenie źródła owych epidemii i możliwych środków zapobiegawczych. Dodatek 020-01. Fragmenty z rejestratora audio-wideo mobilnej formacji operacyjnej ETA-10 Nie widzę zła, nagrywającego wczesny etap pozyskania SCP-020. Drużyna 2 wchodzi do czerwonego domu. Przyjąłem. UAV-1 odczytuje pojedynczą sygnaturę cieplną. Drużyna 2 w gotowości do... Kurw! W tym momencie w drzwiach pojawiła się kobieta z nożem kuchennym w ręce. Nagranie wideo pokazuje, że niemalże 2/3 jej twarzy pokryte były naroślą grzybiczą. Och, witam panowie, chcielibyście odpocząć w środku? Na ziemię! Rzuć broń! Nie bądź niedorzeczny. Chodźcie i zostańcie na chwilkę. Zatrzymaj się, gdzie stoisz, rzuć broń! Chcemy po prostu mieć gości. Proszę, wejdźcie. Rzuć broń! Zakłada się, że w tym momencie zainfekowana zauważyła T-24 z bronią gotową do spopielenia i zbliżyła się do członków drużyny z nożem. Otworzyć ogień! Otworzyć ogień!